Cześć, witajcie. Przerwa na małe, na małą czarną. Za chwilkę będę jechał akurat do Krakowa, więc po zaopatrzenie, zaopatrzę się w końcu w nowe farby. Brakło, brakło niektórych kolorów. Robota ustała. Ostatni utwór na tej płycie, którą Wam pokazywałem, o, na płycie Altamira Marka Knopflera et Consortes. Ostatni utwór jest Pożegnanie z Altamirą. Taki ma tytuł, bardzo nostalgiczny, piękny utwór. Pożegnanie z Altamirą. Pożegnanie z prehistorią, pożegnanie z czymś, co minęło, co, z czymś, co odeszło z jakąś dawną epoką. Dzisiaj Stanisław Rodziński, ale tym razem taka publikacja. Mój szkicownik. To, co profesor Rodziński zauważał, to, co szkicował w formie rysunkowej, malarskiej, ale i w formie pisemnej, bo dużo pisał. Dużo pisał i na stronie sto ósmej jest taki fragment. Ciało człowieka stało się mięsem. Miłość seksualnym procederem, krajobraz terenem poddawanym eksperymentom, a portret prawie nie istnieje. Zastąpiły go przerażające maski, mniej lub bardziej zdeformowane obiekty twarzopodobne. Pomieszały się konwencje i zatarły różnice, a bezradni krytycy używają nieprzystępnego slangu, gdyż o sztuce nie wypada pisać tak, by wiadomo było, o co chodzi naprawdę. Zwyrodnienie sztuki, zwyrodnienie kultury, zwyrodnienie ludzkości, degradacja, prosta w dół. Prosta kulturalna, która przyspiesza i śmiem powiedzieć od siebie, że jest to proces zewnętrznie sterowany. Nie jest to naturalny proces ewolucji ku lepszemu, ku większemu szczęściu, ku większej radości. Śmiem twierdzić, że jest to proces zewnętrznie sterowany. Jeśli tak, to Piwowarczyk powiedz przez kogo. W czasach, gdy malowano Lascaux, Altamirę i inne tego typu jaskinie, oprócz tych ludzi, którzy uchowali się W tych niedostępnych miejscach po wielkiej katastrofie uchowali się też ci, którzy mieli wiedzę, dysponowali jeszcze technologią, ci, którzy przewidzieli, co nastąpi i zdążyli się przed tym czymś zabezpieczyć. To byli i, śmiem twierdzić, to są do tej pory oni lub ich potomkowie, panowie tego świata. To ich pojazdy obserwujemy, nazywając je czasami nole U F O. To ich sondy, które tutaj przemierzają naszą przestrzeń. To oni pilnują wejść, wyjść wszelkich portali. Ojciec kiedyś na rozmowie mówił tak, że kiedyś ludzkość była o wiele częściej odwiedzana przez naszych znajomych z innych światów, z innych części kosmosu. Śmiem twierdzić, że nie ma lotów kosmicznych, że to wszystko nie przemieszcza się przez prędkość kosmiczną, przez przestrzeń kosmiczną tam z gwiazdy do gwiazdy. Odległości są zbyt duże, aby fizycznie można je było pokonać. Śmiem twierdzić, że istnieje inny sposób przemieszczania się albo przegrupowywania się materii w kosmosie niż Star Treki i kosmiczne opowieści. W ostatnim nagraniu niektórzy byli tam chyba troszkę zbulwersowani, że poruszyłem temat religijny, moich takich osobistych odczuć religijnych z dzieciństwa. Pociągnę ten wątek dalej, bo to wątek dosyć istotny. Na początku lat osiemdziesiątych religia w moim przypadku była poza terenem szkoły. Była przeniesiona do salek katechetycznych, w którym, w których na, następowała rok za rok, stopień za stopniem, klasa za klasą, edukacja wszystkich młodych ludzi. W większości, do rzadkości należał osobnik, który na lekcję religii nie chodził. Nie miało to znaczenia, z jakiej rodziny pochodził. W dobrym tonie było to, aby ich pociecha, tych rodziców, którzy wysyłali na religię, aby tam była, aby nie była wytykana przez rówieśników palcami. Nawet rodzice, którzy byli niewierzący, wysyłali swoje dzieci na lekcje religii. Tak to wyglądało w moim otoczeniu.
Nawet komuniści prominentni, całkiem nieźle usytuowani, również wysyłali swoje dzieci na lekcje religii. Otóż na początku lat osiemdziesiątych, przed wielką zmianą polityczną tutaj na arenie tej naszej, tej sceny politycznej polskiej, przychodziły do kościołów, bo gdzieżby inaczej, gdzieżby indziej, nie? Transporty, transporty z żywnością, ze specyficzną żywnością. Przychodziły oleje, które były, to były tak zwane dary. Dary państwa niemieckiego dla narodu polskiego. To znaczy nie państwa niemieckiego, tylko mm, tamtejszych społeczności, podobno społeczności mm, kościelnych. Ale jak wiecie, jak większość z nas wie, w Niemczech ten katolicyzm ma troszkę inne oblicze, jest tam protestantyzm w większości, ale są też oczywiście parafie rzymskokatolickie, które zbierały dary i wysyłane te dary były tirami, dużymi transportami do polskich parafii na terenie całego kraju. Tutaj, gdzie ja uczęszczałem, byliśmy jako dzieci obdarowywani tymi darami i przynosiliśmy te dary jak trzej królowie, nie? Niosący dary do, do narodzonego Zbawiciela. Nieśliśmy te dary z kościoła do naszych domów. Ja niosłem zazwyczaj oleje, bo tym nas raczono, ale były też kościoły moich znajomych, takich dzieci oczywiście, którzy chwalili się, że oni dostawali cukierki, ciastka. U nas też być może gdzieś tam tutaj też były tak rozdawane. Jak to wyglądało? Były to, rozdawano, teraz jak widzę z perspektywy, to taka prawdziwa broń masowego rażenia. Wszystko, co, co było słodkie, to, co zalewa umysł młodego człowieka, ale to było tak sprytnie zapakowane, to było tak piękne, to było tak cudowne, tak to odbieraliśmy wtedy wszyscy, że w tych małych dzieciach i w ich rodzicach rozbudzała się tęsknota za cudownym Zachodem, skąd to wszystko pochodziło. Bo tam, skoro to przysyłają, to mają tego nadwyżkę. Bo tam jest taki dobrobyt, że wysyłając to do nas, tego nie potrzebują, bo mają tego potąd. Ale mnie wtedy jako młodemu człowiekowi, ani moim rodzicom nie przychodziło do głowy, że my jako kraj w wymianie towarowo-finansowej wysyłamy na ten piękny zachód gorsze rzeczy. Wysyłamy jakieś mięso ze świń, wysyłamy jakieś masła, jakieś wątróbki gęsie, jakąś gęsinę.
Kaczki wysyłamy. Takie, wiecie, badziewie niepotrzebne w ogóle w Polsce. Oni za to przysyłali nam Coca-Colę, przysyłali nam te wspaniałe, słodkie cukierki. Przypominam sobie teraz, jak to widzę tak z perspektywy, tą broń, broń masowego rażenia, która była w każdą niedzielę ustawiana w formie straganów przed kościołami. Przynajmniej przed tymi, gdzie ja tam uczęszczałem, przed tym kościołem było to zawsze, zawsze my jako młodzi, młode dzieci, malut, takie kurduple, które dostały parę groszy wyłudzone od rodziców, żeby można sobie było kupić Donalda z historyjką, z opowieścią, gumy kulki. I wiecie, tego typu badziewie, taki szmalc, taki, taki syf przywieziony z zachodu, to właśnie tą broń, broń masowego rażenia. To była dla nas idea, która nam, tym dzieciom nowohuckim, przyświecała. To było cudowne. Tam na zachodzie to było. Tu był syf, tu było szare dziadostwo. Tak, tak się to akurat zbiega, że jak czytałem wam o planie poprawy wyżywienia narodu z początku lat siedemdziesiątych, siedemdziesiąty czwarty, który pan doktor Jan Kwaśniewski opracował, które było obgadane i klepnięte, zatwierdzone przez Piotra Jaroszewicza, które spotkało się z blokadą ze wszystkich stron tych naszych uczonych, uczonych, a jak pan doktor pisze, ale niedouczonych, nie? Zostało wszystko zniszczone, storpedowane, odwrócone w drugą stronę. To, co mieliśmy najlepsze w Polsce, eksportowaliśmy. Dostawaliśmy za to namiastkę Zachodu. Broń masowego rażenia. Jakież musiały być nasze umysły w tym wieku rozwojowym, gdzie marzyliśmy o Zachodzie, potem pojawiła się kawa z Zachodu. Tak, ta czarna Franca. My też importowaliśmy. Pojawiły się jakieś banany, pomarańcze od czasu do czasu, wcześniej troszkę cytryn. To było marzenie, marzyliśmy o tym. Teraz sprawy się odmieniły. Teraz marzymy, marzymy o tej prawdziwej śwince, o tej prawdziwej szynce. Przypominamy sobie, jak smakuje prawdziwa kura. Taka wiejska, zagrodowa, hodowana gdzieś tam, może jeszcze gdzieś. Już może nawet nielegalnie, bo teraz za chwilę będą jeszcze kury ko- ko- kolczykować, ale chyba nie, nie nastąpi to, bo ciężko znaleźć ucho u kury. Więc tu jest jakaś tam maleńka szansa, ale już trzeba zgłaszać stada kur. Co to jest stado kur? To jest kilka kur i kogut to jest stado. Pytanie jest, czy stadem kur jest kilka czy kilkanaście kur bez koguta? Tego nie wiem. To są dylematy rolników, którzy chcieliby teraz takie kury sobie gdzieś tam przy okazji dla siebie na to jajko, czy od czasu do czasu na ten prawdziwy rosół niedzielny zahodować.
Problemy z hodowlą obecnie w tym naszym kraju, który był głównym w Europie eksporterem najwspanialszego mięsa, jajek, serów, przetworów. W każdej gminie była przetwórnia mleczna. To u mnie na wsi zostały budynki, tak zwane zlewnie, gdzie przewożono, rolnicy tam dowozili. Została, nie zdążyli nawet tego rozburzyć, ktoś tam mieszkał. To ta zła komuna zrobiła. Ale to ta komuna przed upadkiem zniszczyła cały pra- plan poprawy wyżywienia narodu, który miał być planem pana doktora Jana Kwaśniewskiego. To za ocean pojechał ten pan w okularach, dostał dyrektywę. Będziecie bezkarni. Tak podobno było. Ale kto wie, o czym oni tam rozmawiali? Kto wie, jaka rzeczywiście tam była dyrektywa, czy tam w ogóle była jakaś dyrektywa dla niego. Może zrobił to z własnej, nieprzymuszonej woli. Nikt nic nie wie na ten temat. Nikt nic nie powie nam. To jest tajemnica Poliszynela. Ale widzimy efekty. Efekty były takie, że przyjeżdżały z zachodu transporty trucizny. Trucizny dla mózgów tych młodych ludzi, takich jak ja. Te oleje, takie czy inne. Te margaryny, bo jeszcze margaryny przychodziły. Bo to była taka bieda, bo wszystko szło na eksport. Na wschód i na zachód. W dwie strony to było pchane. A teraz nie mamy trzody chlewnej w takich ilościach, jak mieliśmy kiedyś. Nie mamy bydła w takich ilościach, jak mieliśmy wtedy, a mamy wszystkiego potąd. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak to jest, że kraj, który był eksporterem tego wszystkiego, w tej chwili importuje to wszystko i dalej się to wszystko kręci? Czy zastanawialiście się, dlaczego się to wszystko kręci i skąd na to są fundusze? Czy zastanawialiście się, dlaczego ta drukarka pustego pokrycia, drukująca, drukująca, drukująca to non-stop? Dlaczego to się jeszcze kręci i kiedy to się zatrzyma? Kto ma władzę zatrzymać ten, tą maszynkę? Czy zastanawialiście się na przykład nad taką sytuacją? Co by się stało, gdyby te łańcuchy dostaw, które idą przez te centrale, bo to są takie centrale w okolicach wielkich aglomeracji miejskich, w których gromadzone jest na dwa trzy dni zaopatrzenie dla tego miasta. Gdyby te łańcuchy dostaw z zachodu nagle zostały przerwane, ciachnięte. Czy zastanawialiście się, na ile wytrzyma, na, na ile będziecie mieć własnych zapasów domowych, aby przetrwać, aby nie iść okradać sąsiada, aby nie wyjść na ulicę, grabić to, co jest jeszcze na ulicy albo w poszczególnych domach waszych bliźnich, waszych znajomych.
Nie zastanawiamy się nad tym. Ja przynajmniej nie zastanawiałem się nad tym. Widzę, że to wszystko wygląda jak w takim filmie jest takie zdanie, film stary, Popiół i Diament, pamiętacie, też z panem w okularach. Pada tam takie, takie zdanie. To wszystko jest jak domek z kart. Film lata pięćdziesiąte. Zupełnie o czymś innym opowiadając. Ale pokazuje całą, całą sytuację polityczną. To wszystko jest jak domek z kart. Może niektórzy nie wiedzą, co to jest domek z kart. To są takie ułożone karty w różny sposób, takie trójkąciki, potem poprzecznie, potem znowu trójkąciki, potem znowu. Mniej więcej tak to wygląda. I polega to na tym, że jak zabierze się jedną kartę spod spodu się wysunie, to cała ta konstrukcja z kart rozkłada się w sposób płaski na, na naszym stole. A jeżeli to wszystko jest jak domek z kart, albo wystarczy jedna mała iskierka w odpowiednim miejscu i to wszystko fuknie. Kto to wie? Kto to wie? Nie wiemy, co ci, którzy tym zarządzają, którzy zmieniają te struktury. Pokazałem wam tutaj, koło mnie był taki rysunek z tymi mrówkami. Pamiętacie, takie coś narysowane, takie kółka. Czy zastanawialiście się w ogóle, jak następują zmiany pomiędzy formą na przykład, która była, która istniała, forma własności, czy forma zależności jeszcze sto lat temu, czy sto pięćdziesiąt lat temu? Co było pomiędzy? Pomiędzy przeskokiem z jednego trybu w drugi tryb. Zazwyczaj, ja wam podpowiem, zazwyczaj przedzielała te poszczególne etapy, przedzielała wojna. Tak było do tej pory. Ale teraz ulega to zmianie. Nawet te granice, które oddzielają poszczególne jakby epoki wpływów, już nie oddziela wojna. Już nawet nie oddziela wojna wewnętrzna, wojna domowa. Już nie jest to zupełnie do tego potrzebne. W tej chwili można zrobić w sposób płynny przejście z jednego modelu funkcjonowania geopolityczno-gospodarczego w inny model. Wiecie dlaczego, prawda? To jest bardzo proste. Pokazano nam to parę lat temu, jak to się odbywa. Sprawdzono, że to jednak działa. Jak sprawdzono, że model zadziałał, to ten model będzie tylko troszkę podregulowany i bez wystrzału, bez rewolucji nastąpią przemiany takie, jakie właściciele będą sobie, właściciele stad będą sobie mogli w danej chwili chcieć zastosować i tak zastosują. No to tyle. Życzę Wam miłego dnia, fajnych przemyśleń, dobrej czarnej Francji. Trzymajcie się.